Zaczynamy podcast pod tytułem Gwiezdne Wojny, czyli Wenus kontra Mars, bitwa na argumenty, epizod pierwszy. Hanka, powiedz mi, czym dla ciebie jest kobiecość?
Kobiecość to wolność, samoświadomość, potrzeba rozwoju, odkrywania siebie, poznawania świata. Kiedy się go chłonie, to człowiek potrafi się w tym zatracić. To jest dawanie, ale także branie pełnymi garściami. To jest, to jest jak podróż. Podróż w siebie, podróż w świat, świat ludzi. Zdobywanie, odkrywanie, taniec. To jest jak medytacja podczas przepłynięcia czterdziestu czterech basenów. Kobiecość kojarzy mi się z tangiem. To jest jak taniec polegający na wymianie energii, na namiętności. Jak kobiecość no, w opozycji do męskości, a może właśnie nie w opozycji, tylko we współpracy, w współgrze z męskością rozkwita, jest jak tornado. Jak jest oko cyklonu, to jest spokój, cisza, ale to jest tylko pozorne. Na zewnątrz wszystko faluje i za chwileczkę wszystko może zmienić swoje oblicze.
Dobrze, bardzo interesujące. A powiedz mi w takim razie, czym jest kobiecość, czym objawia się dla ciebie i czym zyskuje fizyczna kobiecość? Patrzysz na kobietę i myślisz sobie, że jest bardzo kobieca? Albo patrzysz i myślisz, że nie.
Prawdziwa kobieta ma styl, ma coś wyjątkowego w sobie, ma kobiecość w spojrzeniu. To jest taka mieszanka dumy, yy, takiej nonszalancji, a z drugiej strony zaciekawienia. To mogą być czerwone paznokcie. To może być jakiś drobiazg, który jest wyjątkowy tylko dla niej. To może być kącik ust, który w odpowiedniej sytuacji przybiera odpowiedni kształt.
Czy gabaryty mają dla ciebie znaczenie? Czy kobiecość objawia się w gabarytach?
<laughs> Myślę, że gabaryty to kwestia gustu. Zależy, co kto lubi i zależy, jak kto się z tym czuje.
Znam wielu mężczyzn, którzy uważają, że im kobieta większa, tym większa przyjemność bycia z tymi gabarytami i z tą kobietą. I jak to się mówi, że to jest
Im więcej ciała?
więcej ciała do kochania, ale nie, nie, chodziło mi o to, że to jest, jak to brzmiało, że to jest, to jest powierzchnia do eksplorowania dla mężczyzny.
Super. A jakie są gadżety, które jeszcze bardziej jakby podkreślają tą kobiecość? Wspomniałaś o czerwonych paznokciach, oczy, ale czy podkreślone oczy w jakiś sposób, czy może właśnie szpilka, czy jednak dużo kobiecości może być w kobiecie w dresach?
Hmm. Wciąż mi się mimo wszystko z kobietą kojarzy jej spojrzenie, że polegające na tym, że ono kusi, a jednocześnie odpycha. Ta duma i to coś, co powoduje, że mężczyzna nie potrafi przejść obojętnie, albo na przykład zaczepia zupełnie obcą sobie kobietę na koncercie.
No tak, to jest tak zwany albo seksapil, albo y, wysoka pewność siebie, która y, y, jest czymś takim magicznym, które przyciąga y, męskie, y, męski wzrok. Niekoniecznie mężczyzn jako takich, bo mężczyźni silnych kobiet się boją, to już wiemy. Ale ja jednak się uparcie będę dopytywać o, o gadżety albo atrybuty kobiecości. No to może ładniej brzmi atrybuty kobiecości.
Myślę, że atrybutem kobiecości może być biżuteria, która jest wyjątkowa i idealnie dopasowana do osobowości tej kobiety, która jest dla niej charakterystyczna i która tak jakby współgra z całą nią. Nie jest przebraniem, tylko jest jej ozdobą, tak jakby jej niezbędnym elementem.
Cudownie, fakt. To teraz przejdźmy troszkę dalej. To jeżeli mamy już za sobą atrybuty i mamy za sobą gadżety, to czy strój pomaga w byciu bardziej kobiecą?
No cóż, but na obcasie na pewno powoduje, że ten seksapil wzrasta. No cóż, dekolt także powoduje, że uwaga mężczyzn jest przyciągana. Natomiast wydaje mi się, że to chodzi o to, żeby kobieta się swobodnie czuła w swoim stroju, żeby on nie był właśnie przebraniem, a ubraniem, żeby tą, był tą integralną częścią niej i żeby ona tak jakby w tym stroju płynęła.
A co powiesz na temat bielizny?
Bo jest coś takiego, że jeżeli my kobiety pod strojem mamy odpowiednią bieliznę, pasującą do całości, elegancką, wytworną, powiedziałabym zalotną, to czujemy się jednak inaczej. Mimo że jej nie widać, to coś takiego powoduje się w nas, że e, czujemy się dużo bardziej atrakcyjne.
No cóż, ja tak akurat zostałam wychowana od no, takich wczesnych nastoletnich lat, kiedy to mama mi tłumaczyła, że bielizna jest najważniejsza i zawsze miałam tą bieliznę z najwyższej półki, bo tak byłam nauczona, że to jest standard. Więc y, to, że ona ma być piękna, elegancka, no niestety nie tania, y, jest dla mnie taką normą.
Czyli mając na sobie piękną, wytworną, elegancką bieliznę, a na sobie dres, można się czuć bardzo kobieco.
No bielizna pięknie potrafi uwydatnić nasze wdzięki.
Dokładnie. Dziękuję bardzo za rozmowę o kobiecości. Gwiezdne wojny, czyli Wenus kontra Mars. Rozmawiamy tym razem z Dominikiem, czyli męskie spojrzenie na najpierw na kobiecość. Dominiku, czym objawia się dla ciebie kobiecość? Jak widzisz kobietę i myślisz o kobiecości, to co ci przychodzi do głowy?
No jak byłem młodszy, to na pewno patrzyłem na wygląd. Na wygląd, czyli kształty, ale później z wiekiem to mija, więc y, kobiecość to to, co kobieta sobą reprezentuje, to jaka jest na co dzień. Nie tylko w szpilkach, ale także w dresach. Y, taka przy garkach, y, myjąca okna, bo mężczyźni rzadko kiedy takie rzeczy robią. Y, I tutaj jest najważniejsza kobiecość, y, mama, kobieta. A tak, no mówię, no, no nie, no nie, nie powiem, że nie, nie, nie zaglądam przez ramię, jak idzie jakaś fajna dziewczyna na wysokich szpilkach i w krótkiej spódnicy, bo byłbym dziwny, ale no głównie takie, takie głębsze rzeczy dla mnie są ważniejsze.
To jakie cechy charakteru kobiety ciebie przyciągają?
Oj, jakie cechy mnie, charakteru kobiety mnie przyciągają? Mm, na pewno ja, to nie jest takie proste. <laughs>
Tak, bo życie nie jest proste i, i, i różnice płciowe wbrew pozorom wcale nie są takie proste.
Znaczy, uwielbiam rozmawiać z kobietami, które mają coś do powiedzenia, a nie tylko się dziwnie śmieją. To, to na pewno, żeby o czymś z tymi kobietami porozmawiać. Uwielbiam, jak kobieta Ma w sobie to coś i zaraz zapytasz mnie, co jest to, to coś.
Nie, bo o tym czymś, bo to coś to się też przewijało, przejawiało, przewijało u, w rozmowie z moją e, rozmówczynią, czyli z damskiego punktu widzenia. Ona też mówiła, że mężczyzna powinien mieć to coś, więc o tym czymś, e, e, że mężczyzna powinien mieć to coś, nie?
A co powiedziała, że co? To coś.
Więc o tym czymś, czy, kto, co jest i u kobiety, i u mężczyzny, i to jest takie istotne, to ja sobie zrobię osobną rozmowę na ten temat i do tego kiedyś wrócę. Dla mnie już sygnał, że to coś, to już coś oznacza, tak? Ale idźmy dalej.
No, no, no mówię, no skromność. Ja, ja uważam, że kobieta powinna być jednak skromna, obojętnie jak pięknie wygląda. Eee, no i no mówię, no jak bym poszedł, no teraz nie mogę, ale jakbym poszedł na spotkanie z kobietą, no tak jak wcześniej powiedziałem, chciałbym z nią o czymś porozmawiać, ale o czymś, a nie rozmawiać, byle rozmawiać.
No dobrze, to pójdźmy dalej w inną stronę, wróćmy do fizyczności. I mm, idziesz sobie miastem, idzie jedna, druga, trzecia, piąta kobieta, ale nie za każdą się obejrzysz. Za jaką kobietą jesteś w stanie się obejrzeć?
Za kobietą, która się wyróżnia, jest jakaś szalona. Bym powiedział, tu jedną taką znam <laughs> nawet, która pomimo czterdziestu paru lat e, nigdy nie wiadomo, co za chwileczkę zrobi. Domyślcie się, o kim <laughs> mówię. E, <laughs> Obejrzałbym się, oczywiście, żebym się obejrzał.
Obejrzałbyś się za nią?
E, oglądam się zawsze za kobietami takimi, takimi, jak ja to mówię, eleganck-, elegancko ubranymi, takie pseudo-businesswoman, nie? Starsze kobiety na przykład, takie już po sześćdziesiątce, ale dbające dalej o siebie, że, że pamiętają o sobie, a nie, nie tylko, tak jak wcześniej powiedziałem, garki i tak dalej, nie? Że wiedzą, że, że są nie tylko kobietą w domu, mamą, żoną, ale także kobietą współczesną taką.
Mhm.
No, na pewno obejrzałbym się za kobietą, która wygląda inaczej niż inne kobiety, czyli pewnie jakieś kolorowe włosy i tak dalej, różne tatuaże, kolczyki, bo, bo to jest inne i to jest, to jest ciekawe. Nie?
E, dobrze, to teraz mm, spotykasz kobietę e, gdziekolwiek, no nie wiem, na koncercie na przykład w Maydayu. E, na jaką część ciała pierwsze co zwracasz uwagę?
Na oczy. Na, i na głos.
Jednak, jednak.
No, no na, na głos akurat y, moją żonę, jak usłyszałem pierwszy raz, no i to tak już jesteśmy te kilkanaście dobrych lat razem.
Hmm. No pięknie. E, a jeżeli chodzi o y, atrybuty kobiecości, takie w postaci jak właśnie wysokie obcasy, e, jak y, czerwone paznokcie, więcej ci nie będę podpowiadać. Co wzbudza twoje największe zainteresowanie?
No to chyba największe zainteresowanie, może nie największe zainteresowanie, ale co wzbudza moją uwagę, no to na pewno jak jest kobieta jakoś wymalowana, tak jak powiedziałem wcześniej, elegancko ubrana, bo te wysokie obcasy to nie zawsze wysokie obcasy są fajne. Czasami wysokie obcasy są fajne jak idą, ale kolana się wtedy trzęsą to, to, i to już nie jest fajne.
No tak, czyli gracja całości.
No tak, tak, tak jak kobieta jest taka elegancka na przykład.
Nie? No to bardzo interesujący obraz kobiecości w oczach mężczyzny. Zaraz porozmawiamy na następny temat. Dziękuję. Teraz kobiecy punkt widzenia na męskość. Czym jest dla ciebie męskość?
Stanowczo męskość to jest poczucie humoru. Mężczyzna bez poczucia humoru to jest po prostu tragedia. A już tak jak powiedziała Maria Czubaszek, przystojny, a bez poczucia humoru to jest maksymalna tragedia. <laughs>
Dobrze, poczucie humoru, co jeszcze?
Hmm. Wrażliwość, ale bez mazgajstwa. Bez mazgajstwa. Ym, dojrzałość, ale w tym także emocjonalna. Nie chodzi o wiek, tylko chodzi o otwartość na świat i takie y, zdrowe spojrzenie na wszystko, co nas otacza, na te wszystkie zjawiska, umiejętność takiego chyba buddyjskiego zachowania dystansu.
E, głową w chmurach, nogami na ziemi?
Nie wiem. <laughs>
Jednak chyba nie, bo oczekujemy od mężczyzn chyba jednak partnerstwa i takiego jednak spojrzenia na rzeczy konkretne, konkretów, tak?
Mhm. Zgadza się.
Ale jednak spontaniczność jest jak najbardziej mile widziana i odrobina szaleństwa też. A co mi powiesz na temat męskich łez? Niektórzy twierdzą, że mężczyźnie nie przystoi, nie wypada płakać, a inni jednak twierdzą, że prawdziwy mężczyzna jednak potrafi płakać. I płacze, jeżeli te powody są godne tego. Co według ciebie?
Zdarzyło mi się chyba ze trzy razy w życiu, jak mężczyzna płakał w mojej obecności, a nie był to typ mazgaja, bo z takimi raczej nie miałam do czynienia. I bycie świadkiem takich łez to jest prawdziwy zaszczyt, bo to jest najlepszy dowód zaufania i takie świadectwo, że ta osoba czuje się przy mnie bezpiecznie i jest to sygnał partnerstwa.
No, że jest z tobą na tyle blisko, żeby sobie na te łzy pozwolić, o ile są one prawdziwe i szczere, tak.
To jest szczerość, po prostu szczerość.
A powiedz mi proszę o tej fizycznej stronie męskości. Co cię e, urzeka w mężczyznach, albo inaczej patrzysz na mężczyznę i myślisz sobie, że tak, ten jest naprawdę męski. Nie mówię przystojny, ale męski.
Nie, przystojny nie musi być. To ja mam być najładniejsza. <laughs> Na pewno spojrzenie. Takie przykuwające wzrok. Takie nieco tajemnicze. Niestety daje się na to złapać. Natomiast, no, niestety dla mnie też ma duże znaczenie wzrost z racji tego, że sama jestem bardzo wysoka. To coś. To coś. Taki, tak jak Jack Nicholson, który jest brzydalem, ale ma w sobie to coś.
O tym czymś to jeszcze kiedyś sobie porozmawiamy, ale powiedz mi, jeżeli chodzi o mężczyzn, jak patrzysz na mężczyznę, który z elementów jego budowy, jego ciała, nie mówię teraz o, o, o elementach wyposażenia w sensie gadżetów czy atrybutów, ale fizycznie, na którą część mężczyzny zwracasz największą uwagę?
Na twarz, na wyraz twarzy, czy, czy jest pozytywnym człowiekiem. Bo jest, jeżeli jest takim typem y, humornego y, filozofa, który ma w pogardzie cały świat, to to bardziej odpycha. A jeżeli ktoś jest pozytywnym człowiekiem, to to przyciąga. To jest jak dobra energia u każdego człowieka. I to samo przyciąga u mężczyzny. Jeżeli nie jest pozerem, który tworzy wokół siebie taką aurę wyjątkowości, tylko jest normalnym, fajnym, otwartym, szczerym człowiekiem, to to pociąga.
Okej, to teraz i analogicznie rozmawiałyśmy o kobietach i ich atrybutach. Atrybuty męskie. E, jakie to będą?
No, na pewno bym nie zwróciła uwagi na, uwagi na taki typ dresiarza, który w nieodpowiedniej sytuacji znajduje się, na przykład w jakiejś oficjalnej sytuacji jest w dresie. Taka niewyszukana elegancja, może nie elegancja, bardziej casualowy styl. O, to jest coś, co zwraca moją uwagę i powoduje, że no, budzi zainteresowanie.
A idąc tym tropem, duże gadżety, samochody, motory, drogie zegarki. Jakie to ma dla ciebie znaczenie?
Hmm. No niestety, duże samochody mnie kręcą. <laughs> Takie wysokie, takie, takie czołgi. Hmm. No, nie znaczy, że mężczyzna musi posiadać taki czołg, aczkolwiek e, takie westchnienie e, w moich piersiach się pojawia, kiedy widzę taki duży samochód. Nie znaczy że właśnie, że na punkcie mężczyzny, który jedzie w tym samochodzie, bo często to jest taki mężczyzna z metra cięty, który sobie poprawia samopoczucie takim samochodem. Ale samochody same w sobie budzą westchnienie, e, no, takiego zauroczenia.
Dobrze, a jeżeli chodzi o strój, czy strój czyni mężczyznę?
No na pewno nie może być brudny i śmierdzący, bo to odpycha. Człowiek nie ma ochoty po prostu na przebywanie z drugim człowiekiem, który tak wygląda, czy tak pachnie brzydko. Po prostu śmierdzi. Swobodny, aczkolwiek może właśnie też taki pasujący do niego, do, do osobowości. Niewymuszona elegancja? Nie, nie elegancja. Swoboda. O.
Mężczyzna w ramonesce?
Jak najbardziej.
A powiedz mi, jakie gesty ze strony mężczyzny, niekoniecznie twojego, ale w ogóle mężczyzn, rozczulają cię? Czy to jest przepuszczenie w drzwiach, czy to jest otwarcie drzwi, czy to są na przykład miłe gesty w formie kwiatów, ale jeżeli to nie jest twój mężczyzna, więc rzadko się spotyka, żeby obcy mężczyzna dawał innej kobiecie kwiaty, ale jakie z gestów, które możemy wyczytać tak normalnie w społeczeństwie, gdzieś tam na ulicy, cię rozczulają albo działają na ciebie i, i przyciągają cię do takiego mężczyzny?
Dosyć podejrzane. Standardem jest, jak mężczyzna przepuszcza kobietę w drzwiach. Niestety zauważamy, że tych standardów coraz mniej się przestrzega i dlatego doceniam, jeżeli mężczyzna ma takie zachowania świadczące o jego kulturze osobistej. Natomiast no, na pewno rozczula mnie, kiedy mężczyzna całuje w rękę. Może to wynika z tego, że jako mała dziewczynka byłam y, obserwatorem, a później także uczestniczką y, takich zachowań mojego taty, który jak prosi kobietę do tańca, to najpierw ją całuje w dłoń, a później tańczy z nią. I to taki był dla mnie zawsze taki standard dżentelmeństwa.
Czyli mimo, że jesteś feministką, bo wiem, że jesteś, to całowanie w dłoń nie ujmuje twojemu feminizmowi absolutnie.
Nie, uważam, że to jest taki miły gest, który wcale nie umniejsza mojej kobiecości, a wręcz tak, dokładnie.
I, i, równo, i równouprawnienie.
Wręcz podkreśla moją wyjątkowość, takie wyjątkowe traktowanie mnie w jego, przez niego, a w moich oczach to tak wygląda.
Fantastycznie, bardzo mi się miło z tobą rozmawiało. Widzę, że jesteś dużo bardziej rozmowniejsza, jeżeli chodzi o mężczyzn niż o kobiety, więc to jest taka ciekawa konkluzja tego spotkania. Dziękujemy bardzo i pozdrawiamy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dalszy ciąg rozmowy z Dominikiem. Porozmawialiśmy o kobiecości, ale w moim podcaście, czyli Gwiezdne Wojny, chciałabym spojrzeć na drugą stronę, czyli zapytać mężczyznę o męskość. Więc Dominiku, czym dla ciebie jest męskość?
Na pewno męs- męski facet to jest taki, który jest kulturalny, to jest przede wszystkim. E, oczywiście pewnie chciałbym mieć sześciopak, e, może i być nawet fajnie opalony, e, mieć fajny samochód, ale czy to wszystko daje? To daje, no chyba najlepiej jak jest tak, jak się czujesz dobrze w swojej skórze.
No i ja nie wiem, no ja, ja jestem taki, że ja na przykład do swojego wyglądu i tak dalej, jak pracuję, oczywiście przywiązuję wagę, ale lubię chodzić na przykład sobie w dresach i w tygodniu i nie, nie patrzę na to, czy komuś się podobam, czy nie.
Okej, to zapytam teraz o e, gadżety i zapytam o duże gadżety, typu właśnie samochody, motocykle, drogie e, zegarki, e, nie wiem, sprzęt e, muzyczny. Czy takie rzeczy ciebie kręcą? A jak kręcą, to jak bardzo? A jeżeli nie, to jakie cię kręcą?
Znaczy mnie nie, nie kręcą, ale no naprawdę na pewno jak mężczyzna musi yy, wyglądać, może nie zawsze elegancko, ale nie może odpychać swoją osobą. Yy, nie może odpychać, brzydko mówiąc, swoim zapachem, jak to mężczyźni często po prostu dezodorant zamiast kąpieli, <laughs> brzydko to nazwę, ale tak to, ale no taką, taką, ale ty mi pytania zadajesz. Matko Boska Święta.
No lubisz drogie gadżety?
Nie, nie lubię drogich gadżetów i nawet jakby mnie było na takie stać, to takich bym nie nosił, bo to nie świadczy o męskości, o męskości świadczy to, jaki człowiek jest w ogóle. Tak samo i o kobiecości, jaka jest kobieta, a nie o to, czy, o tym, czy ma zegarek za trzy i pół tysiąca i wychodzi i siada do Bentleya, nie? Bo okaże się, że dajmy na to, będzie przechodziła a, dziewczyna przez ulicę, gdzie jest kałuża i sobie przejedzie ją prze, pochlapie, nie? Ale on jest męski, bo ma łokieć na, na, drogi, na drugiej szybie w drogim samochodzie. Nie, to nie jest męskość. Nie, drogie gadżety zdecydowanie nie, aczkolwiek lubię być elegancko ubrany na przykład. Tak jak gdzieś wychodzę już na przykład oficjalnie, czy nieoficjalnie, ale gdzieś w miasto, no to
No o tym też chciałam właśnie porozmawiać, o stroju mężczyzny. Co w twoim mniemaniu jest eleganckim strojem mężczyzny?
moim zdaniem eleganckim strojem mężczyzny, kiedy wychodzi z domu, ale nie mówię, że idzie na zakupy, tylko ogólnie wychodzi na przykład, nie wiem, do pubu jakiegoś konkretnego, nie, nie rockowego, tylko gdzieś na miasto. Ja na przykład uwielbiam ubierać marynarkę, uwielbiam ubrać sobie jakiś, jakiś bluzę, bluzkę z, do, na to kamizelkę, czyli to ten elegancki styl zachowany. No, no o może inaczej, lubię ładne perfumy. O, tak. Perf-
To y, y, zdradź nam, y, który jest twój ulubiony.
A nie mogę. <laughs> Nie, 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 nie będę, bo ja mam różne perfumy i to są perfumy, które dostaję z reguły od żony.
O, super, no to bardzo, e, e, bardzo, bardzo interesujące. Nie powiesz, no trudno. E, m, tak, marynarki, kamizelki to u ciebie e, faktycznie jest taki trochę znak rozpoznawczy, jeżeli chodzi o imprezy, które e, robisz, bo widziałam wielokrotnie. E, e, tak, a to jest tak zwana e, taka sportowa elegancja jakby u mężczyzny, nie?
Aczkolwiek dzisiaj jestem w dresie.
Nie, nie, do, nie do końca garnitur od A do Z, tylko taki gdzieś tam fajne elementy.
No i ta kolorystyka.
Ty też zaczynasz trochę wtedy z włosami wariować, nie?
Tak, tak, tak. Wtedy zaczynam z włosami wariować. Czasami niektórzy mnie nie poznają, bo byłem nudny i przez chyba pięć lat nosiłem jedną i tą samą fryzurę i jak, jak się coś zmieniło, to w ogóle ogólnie się zmieniło takie, takie rozmowy z klientkami, z klientami. No i jak ci widzą, tak się piszą, tak? Ale jednak ta głębsza rozmowa musi być.
Dobrze, a powiedz mi, kolory powiedziałeś, to jakie ty lubisz kolory, jeżeli chodzi o ubranie?
Znaczy tak, e, ja lubię kolory ciemne, ale jak to, może będę nudny, mówi moja żona, w niebieskim mi najładniej, bo mam takie ładne oczy.
<laughs> Super. Jeszcze chciałam jedno pytanie zadać na koniec, coś co mnie bardzo intryguje. Wczoraj też pytałam o to moją koleżankę. Chciałam zapytać o męskie łzy. Czy wypada mężczyźnie płakać i, i czy tobie zdarzyło się płakać?
To znaczy, ja powiem tak, oczywiście, że tak i ja się tego w ogóle nie wstydzę, bo e, jeżeli mężczyzna, w ogóle człowiek, który płacze, znaczy, że jest wrażliwy. E, więc ja jak oglądam jakiś film, jakiś program, e, gdzie się komuś pomaga i tak dalej, to, to łzy lecą naturalnie. Jak na przykład w, w talent show słyszę jakieś utwory, które są śpiewane i idą mi ciarki, pojawiają się łzy i ja się tego nie wstydzę. Ja jestem bardzo uczuciowym człowiekiem, wrażliwym i y, uważam, że wrażliwość to jest y, bardzo potrzebna cecha dla mężczyzny, chyba dzisiaj, która rzadko, ja nie mam chyba takich kolegów, którzy podejrzewam, żeby się ze mnie może śmiali, jakbym jak z boku gdzieś siedzieli.
A może są wrażliwi tylko wewnątrz i nie pokazują tego, tylko zgrywają takich macho.
No może, ale to prawdziwe łzy, to tego nie powstrzymasz po prostu. Tych uczuć, jak jesteś człowiekiem wrażliwym, to jesteś wrażliwym. Czy na piękno, czy na krzywdę ludzką, po prostu jesteś wrażliwy.
Dziękuję, bardzo mi było miło z tobą porozmawiać o kobiecości i o męskości. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję bardzo.